Barwna parada Mikołajów przemierzyła miasto na swych niezłomnych rumakach. Widać ich było z daleka, czym wzbudzili wiele pozytywnych emocji.
Wesołych!
W deszczowej pogodzie, ale jednak w gorącej atmosferze ulicami Polic przejechała kolumna Mikołajów. Pomimo zmroku i słabej widoczności dostrzec ich można było już z daleka. Pełni entuzjazmu i w dobrych humorach obwieścili mieszkańcom, że właśnie odbywa się drugi zimowy rowerowy przejazd Mikołajów, a ci pracują w każdą pogodę, choćby nawet z nieba leciały pioruny.
To już druga edycja naszego wieczornego przejazdu rowerowego Mikołajów w Policach. Zadebiutowaliśmy w ubiegłym roku. Środowiska miłośników rekreacji rowerowej, a więc grupa Rowerowe Police, Policki Klub Cyklistów Samarama oraz Stowarzyszenie Nasze Police, zorganizowaliśmy wspólnie kolejny przejazd. Warunkiem jest dobra zabawa, warunkiem jest świąteczna atmosfera, ale jak widać wszyscy rowerzyści znakomicie wpisali się w nasz przejazd, bo chodzi o to, żeby się fajnie przebrać, fajnie oświetlić.
Uczestnicy przystroili nie tylko swoje rowery, zadbali też o własny wizerunek, przebierając się za Mikołajów, renifery, jednorożce, a nawet za Grincha. Chociaż pogoda była niesprzyjająca, to impreza przyciągnęła 20 uczestników. Rowerzyści przemierzyli miasto w asyście policji i Straży Miejskiej. Tempo dostosowano do średniej krajowej, by nikt nie zostawał w tyle. Przejazd wzbudzał pozytywne emocje, a spacerujący policzanie z uśmiechem reagowali na widok Mikołajów. Tym samym 20 uczestników dało przykład, że jednoślady to pojazdy, którymi dojedzie się wszędzie i szybciej, zwłaszcza gdy na ulicach korkuje się ruch. Może do samego świętego Mikołaja dotrze informacja, że sanie i renifery odchodzą już do lamusa.